Podwody Kolonia, Podwody oraz Wola Kruszyńska – te trzy sołectwa były w tym roku gospodarzami dożynek gminy Bełchatów. Delegacje tych miejscowości poprowadziły korowód z wieńcami, których w tym roku była rekordowa ilość, bo przygotowało je aż 14 sołectw z terenu gminy. Zgodnie z dożynkową tradycją ceremonię rozpoczęła msza święta w intencji rolników, którą celebrował ksiądz Mirosław Simka. W trakcie nabożeństwa nie mogło zabraknąć elementów wpisanych w dożynkowy obrzęd, poświęcenia wieńców i przekazania kapłanom darów. Wójt gminy Bełchatów Konrad Koc oraz przewodniczący Rady Gminy Bełchatów Krzysztof Polak dziękowali rolnikom za ich pracę i trud oraz za to, że mimo tylu przeciwności rolnicy pozostają tą grupą zawodową, która jak nikt inny dba o tradycję i zachowanie wiary.
Dziś chcę Wam szczególnie podziękować za każdy dzień trudu włożonego w to, by ziemia gminy Bełchatów plonowała. Za każdą godzinę przepracowaną raz w palącym słońcu, a innym razem w strugach deszczu. Za to, że wytrwaliście przy swojej ojcowiźnie, że nie odpuściliście. Za to, że w tym trudnym roku, tak jak we wszystkich poprzednich, nie zostawiliście tej ziemi samej sobie.
Panie wójcie, dożynki <laughs> gminne w Podwodach Kolonii można chyba uznać za kapitalną i bardzo udaną imprezę.
Tak, panie redaktor, jestem niesamowicie zaskoczony, bo jak odjeżdżałem stąd po części oficjalnej, to było połowa ludzi tego, co jest teraz. Teraz jest coś niesamowitego, jest bardzo dużo ludzi. Wręcz mieszkańcy Zawadowa, gdzie były poprzednie dożynki, mówią, że teraz jest naprawdę mega.
To pana pierwsze dożynki, jeśli mogę wypomnieć, w roli wójta gminy Bełchatów była trema.
No przyznam szczerze, że to były moje pierwsze dożynki, to prawda. Nigdy w takiej roli nie występowałem do tej pory. Miałem tremę, bo też i zacnych gości mieliśmy i też sporo mieszkańców. No ale pierwsze koty za płoty, jak to mówią. Udało się.
Starostami tegorocznych dożynek byli Grzegorz i Joanna Adamusiakowie. Dożynki gminne były także okazją do wręczenia odznaczeń dla najlepiej gospodarujących rolników. W Podwodach Kolonii otrzymali je Krzysztof Brzozowski z Wielopola, Rafał Grzejdziak z Huty, Czesław Kilon z Wielopola, Robert Kleczyk z Dobiecina oraz Paweł Maksalon z Wielopola.
To jest ten szacunek dla naszych mieszkańców, dla rolników, dla ogrodników, sadowników, hodowców. Pamiętajmy, że to jest ogólnie pojęte rolnictwo. Tutaj oni są właśnie z nami i odpowiedzieli na nasz sygnał. No, z tego się bardzo cieszymy. Aura sprzyja organizacyjnie, myślę, że dopięte to wszystko naprawdę na ostatni guzik. Chyba wszyscy są zadowoleni.
No właśnie, zabawa jest kapitalna.
Tak, jestem zaskoczony, że Ten program artystyczny zapowiadał się tak dosyć skromnie, ale widzę na scenie tutaj profesjonalnych artystów, którzy no, prezentują się wspaniale. No, jestem tutaj cały czas, obserwuję i naprawdę no, jestem dumny, że tutaj jestem.
Goście dożynek mogli też wziąć udział w głosowaniu na najpiękniejszy wieniec. Wygrał ten przygotowany przez sołectwo Łękawa i to właśnie ta miejscowość ze swoim wieńcem będzie reprezentować gminę Bełchatów podczas dożynek powiatowych, które 1 września odbędą się w Zelowie.
To tym, którzy nie byli, opowiedzmy, co było do jedzenia na waszym stoisku sołeckim.
Gołąbki po cygańsku, bigos, żurek. No i co jeszcze? Chwila. <laughs> Pampuchy, bułki, no wszelakie ciasta, ogóry, smalec.
Czyli niech żałują, jeśli nie przyszli, tak? Niech żałują. Któryś z wieńców dożynkowych szczególnie panią zachwycił?
Nie mam żadnego wyróżnienia, wszystkie były idealne.
Do dobrej dożynkowej tradycji należy także huczne świętowanie zakończenia zbiorów. W Podwodach bawiono się przy muzyce ludowej, pop czy rock, a zadbały o to takie formacje jak Trudy, Chyżniacy, Kapela Świagry czy Paweł Bauer. Gwiazdą wieczoru był zespół Basta.
Nie mam jednej myśli, która moja jest. Wszystkie mi zabrałaś, miłość gonią gdzieś. Pobiegnę za nimi, niech nie zgubią cię. Tak mi jest bez ciebie źle, źle.
Spójrz, dogania nas,
Spójrz, dogania nas,
ten we dwoje czas.
Ten we dwoje czas.
Nie stracimy już,
Nie stracimy już
ani jednej chwili.
Lecimy! Zatrzymam serca puls, tak mocno bije, zatrzymam potok słów i łez lawinę, zatrzymam zapach snu na nocy, zatrzymam ciebie tu, to mogę. Zatrzymam serca puls, tak mocno bije, zatrzymam potok słów i łez lawinę, zatrzymam zapach snu na nocy, zatrzymam ciebie tu, to Mogę. Artur i Robert!
Brawa dla chłopaków! Dziewczyny zniszczą!
Robert, Robert, Robert!
Zatrzymam serca puls, zatrzymam potok słów.
O,